Orędzie trzysta siedemnaste, Perth, Australia, ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Wasza Matka Pasterka. Jestem niepokalanym poczęciem. Jestem waszą mamą, całą piękną. Najmilsi synowie, kroczcie drogą miłości, czystości i świętości. Jestem szczęśliwa widząc, jak moje matczyne przesłanie rozszerza się dziś po wszystkich częściach świata. Wielu kapłanów, lecz przede wszystkim wielu świeckich, z wielkim entuzjazmem odpowiedziało na moje zaproszenie do poświęcenia się mojemu niepokalanemu sercu w jedności z papieżem, do kroczenia drogą Bożej łaski, do unikania grzechu, do odmawiania Różańca Świętego, do gromadzenia się w wieczernikach nieustannej modlitwy ze mną i przeze mnie. Znajdujesz się dziś, mój mały synu, w bardzo oddalonym mieście, leżącym na południu tego wielkiego kontynentu. Jesteś tu łagodną laską waszej matki pasterki, pragnącej jak najszybciej zgromadzić was wszystkich w owczarni mojego niepokalanego serca. Nadszedł już mój czas. To, co przepowiedziałam, ma właśnie się wypełnić. Żyjecie w przededniu wydarzeń poważnych i bolesnych dla Kościoła i ludzkości. Niebo i ziemia jednoczą się dziś, by z radością uczcić szczególny przywilej mego niepokalanego poczęcia. Zapraszam was do zgromadzenia się w zastępie pod rozkazami waszego niebieskiego wodza. Prowadzi on was do bitwy przeciw szatanowi i grzechowi, żeby mogło w was zabłysnąć czyste światło Bożej łaski i świętości.